Każdy z nas w dzieciństwie oglądał bajki. Jedne były genialne, do dzisiaj je wspominamy, inne no, powiedzmy trochę dziwne. W tym filmie wrzucę na tier listę wszystkie te klasyki, od Reksia przez SpongeBoba aż po Teletubisie. To jest moja subiektywna lista, więc jeśli się nie zgodzisz, to trudno. Bajki będziemy losować na tym kole fortuny, więc zaczynamy.
Gdzie jesteś, Scooby-Doo? Przybądź tu, bo mamy plan szalony.
Ta bajka ma wiele różnych wersji, ale tak w każdym odcinku jest ta sama formułka. Jest tajemnica, jest potwór, jest ucieczka, śmiech i demaskacja. Ale właśnie to było w tym najlepsze. To była bajka, która potrafiła być trochę straszna, ale też zabawna i niesamowicie wciągająca. Ale czasami nudna. A tier.
A teraz obrót, szubi-dubi-du.
Pszczółka Maja to jedna z tych bajek, które średnio kojarzę. Główny bohater to ciekawska pszczoła, która w każdym odcinku poznaje nowych bohaterów i świat przyrody. Obok niej zwykle był Gucio, trochę gapowaty, ale uroczy. Bajka miała bardzo powolne tempo i często mnie nudziła, więc tak średnio oglądałem. C tier.
Kto ananasowy pod wodą ma dom?
SpongeBob to bajka o gąbce morskiej, która mieszkała w ananasie na dnie oceanu. Ta bajka miała wręcz absurdalny humor oraz czasami dziwne postacie. Od nerwowego skalmara przez histeryczną panią Puff po skąpego pana Kraba. SpongeBob to jest po prostu klasyczek. S tier.
Ryder oraz jego psy, ekipa na 102.
Psi Patrol to bajka, która opanowała przedszkola szybciej niż brainroty moją szkołę. Ekipa szczeniaków, która zamiast biegać za piłką, ma lepsze sprzęty niż straż pożarna i policja. Dla dzieci idealna. Każdy miał swojego ulubionego psa. Ale jak masz więcej niż 7 lat, to zaczynasz się zastanawiać, dlaczego burmistrz wezwał psy zamiast straży miejskiej. Ogólnie mega dopracowana, kolorowa, idealna dla wczesnych lat. Daję A tier, bo jak byłem młodszy, to oj, było oglądane.
Gdy zaczyna się lato, a z latem wakacje i czasu wolnego jest tyle.
Fineasz i Ferb to bajka o dwóch braciach, którzy w każdy dzień wakacji budowali jakieś absurdalne rzeczy, jak kolejka górska czy jakieś inne rzeczy. Była tam też siostra, która chciała ich przyłapać i nagadać mamie o tym, co budują. A w tle był Dziobak, tajny agent, który walczył z doktorem Dundersztycem, który miał najbardziej bezsensowne inatory. S tier.
Teletubisie mówią papa, Teletubisie mówią papa.
Jak ja tej bajki nie lubiłem. Kolorowe stwory z krainy tęczowego wzgórza, które miały zabawiać maluchy. Na pierwszy rzut oka urocze, śmieszne, proste, ale jak się im przyjrzeć, te postaci mają dziwne, nierzeczywiste uśmiechy. A te gigantyczne słońce z twarzą niemowlaka F-tier.
Niesamowity świat Gumballa.
Gumball to czyste szaleństwo w formie kreskówki. Tu nie obowiązują żadne zasady. Postacie są rysowane, trójwymiarowe z plasteliny, zdjęcie i nie wiadomo co jeszcze. Gumball i Darwin to bracia, którzy zmieniają każdą sytuację w kompletnie szaloną. Humor mega dziwny, ale trafia. Bajka potrafi wyśmiać szkołę, dorosłość, social media oraz samego Cartoon Network. No i co tu więcej powiedzieć, no S tier.
Inazuma, hey! Inazuma, here we go!
Inazuma Eleven to bajka, która łączy piłkę nożną z mocną wyobraźnią. Zaczyna się jak zwykła historia szkolnej drużyny piłkarskiej, ale szybko wchodzi to na wyższy poziom. Strzały z ognia, lodu, bramkarze łapiący piłkę ręką z energią czy coś, a potem nawet mecze z kosmitami. Główny bohater, Mark, to typ lidera, który nigdy się nie poddaje. Bajka idealna dla fanów anime i piłki nożnej. A tier. Masia i Niedźwiedź to bajka, którą kochają dzieci, ale dorośli mają do niej mieszane uczucia. Masza to typowa mała rozrabiara. Wszędzie jest jej pełno. Ciągle wpada w kłopoty i nie daje nikomu spokoju. A niedźwiedź to jest jej całkowite przeciwieństwo. Animacja jest bardzo dobrze zrobiona, postaci są wyraziste, a każdy odcinek ma prostą, zrozumiałą historię. Idealna bajka dla młodszych dzieci. Chociaż po kilku odcinkach łatwo poczuć się trochę zmęczonym jej ciągłą energią. Nie przypadałem zawsze zbytnio za tą bajką, taka nudna i taka C tier.
Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Smerfy to ta jedna z tych bajek, którą znają chyba wszyscy. Mała wioska niebieskich stworków, gdzie każdy ma swoją rolę i charakter. Maruda marudzi, Laluś się przegląda, Papa Smerf wszystkimi dowodzi i wszystko ogarnia. Mimo że bajka wygląda lekko i dziecięco, to miała swój klimat. Trochę przygody, trochę humoru, czasem nawet morał. No i wiadomo, Gargamel i Klakier. Byli klasycznymi złolami, których wszyscy lubili nienawidzieć. Solidny A tier.
Oto Tabaluga, dzielny Tabaluga.
Tabaluga to bajka, która miała zupełnie inny klimat niż wszystkie animacje z dzieciństwa. Główny bohater to młody smok, który uczy się odpowiedzialności, odwagi i walki ze złem. Ale robi to bez przemocy, bardziej przez mądrość i serce. Świat bajki był spokojny, miał swoje zasady i postacie z przesłaniem. Jak zły król Arktos, który próbował zamrozić wszystko, co dobre. Dla wielu to była bajka z dużym ładunkiem emocjonalnym, spokojniejsza, ale bardzo klimatyczna. A tier. Reksio to absolutny klasyk polskich bajek. Skromna animacja, zero dialogów, a mimo to wszystko było jasne. Ten pies to po prostu złoty charakter. Pomocny, ciekawski, czasem trochę narozrabiał, ale zawsze z dobrym sercem. Każdy odcinek miał prostą historię. Coś z zwierzakami z podwórka, jakaś przygoda, jakaś lekcja. Bajka była bardzo spokojna, ale zbyt spokojna na mnie często mnie nudziła. B tier.
Lubisz to fajny miś, lubisz to fajny miś.
Gumisie to bajka, która miała zaskakująco dużo akcji, jak na te czasy. Magiczny sok z gumijagód dawał im turbo skoki i siłę, co wyglądało śmiesznie. Ale w fabule robiło robotę. Do tego mieli swoją tajną siedzibę, bronili ją przed ogrami i szukali resztek dawnej gumisiej cywilizacji. Brzmi jak coś dla dzieci, no i w sumie tak było, ale miało klimat. Postacie były różnorodne, humor był, przygody były, muzyka w intrze była. A tier.
Brygada RR.
To była bajka o dwóch wiewiórkach, które razem z ekipą rozwiązywali różne zagadki. Mieli swoje biuro detektywistyczne, ściągali złoczyńców i zawsze coś się działo. Była akcja, trochę humoru, fajne postacie i naprawdę ciekawe przygody. Dobrze się to oglądało, każda postać wnosiła coś innego, a bajka miała swój charakter. S tier.
Jestem Peppa.
Świnka Peppa to bajka skierowana raczej do przedszkolaków, a ja jej zbytnio nie oglądałem, ale tak bym ją ocenił raczej na C tier. Nie będę mówił o niej za dużo, ponieważ nagrałem odcinek o jej sukcesie. Możecie zobaczyć. Zostawcie suba, lajka, napiszcie w komentarzu jakieś jeszcze bajki z dzieciństwa, jakie znacie, może się zrobi następną część. Nara.